Co robić w ogrodzie w kwietniu, gdy noce mogą wciąż być mroźne? Na przykład co jeszcze można zrobić, czy można jeszcze coś zrobić? W kwietniu nie odkrywaj się ani na chwilę. Jeśli to powiedzenie dotyczy wszystkich roślin wrażliwych na mróz, to jednak niektóre rośliny można już wystawić na zewnątrz, tak jak rośliny śródziemnomorskie, oliwki i cytrusy mogą wrócić na twój balkon. Róże laurowe nie mają już czego szukać w środku, ani na twojej werandzie, ani w twojej szklarni. Nawet jeśli jest chłodno, zimno, nawet jeśli temperatury są nieco poniżej zera, są w stanie wytrzymać na zewnątrz, ponieważ wciąż jest za wcześnie, aby sadzić kwiaty jednoroczne na balkonie, nadal istnieje ryzyko przymrozków. Wykorzystaj to, aby posadzić zioła, takie jak majeranek, tymianek, tymianek w paski. Masz różne odmiany tymianku, tymianek cytrynowy, możesz też dodać oregano, mięta, pietruszkę w doniczkach, którą obecnie znajdziesz w sklepach ogrodniczych, a czemu nie, zwykły tymianek. W kwietniu to czas, kiedy ziemia zaczyna się nagrzewać. To dobry moment na sadzenie krzewów zimozielonych, takie jak laury, okuby czy dlaczego nie rododendrony. To także czas, kiedy iglaki zaczynają rosnąć. To dobry moment, aby przyciąć swój żywopłot, żywopłot z rur lub cyprysów. Ale uwaga, przestrzegajcie zasad bezpieczeństwa. Załóżcie kask. Jeśli masz kosiarkę spalinową, zakładaj rękawice, aby nigdy się nie skaleczyć. I jeszcze jedna zasada do przestrzegania. Przycinajcie swoje żywopłoty na wysokość dwóch metrów, aby zawsze być w zgodzie z sąsiadem. I wykorzystaj miesiąc kwiecień również na przycinanie swoich obrzeży bukszpanowych, kule również posadzone w doniczkach, a potem przynieś specjalny nawóz do bukszpanu, aby dobrze się rozwijały. Marzysz o uprawie warzyw, a jednak nie masz ani ogródka, ani ogrodu. To możliwe dzięki kwadratowym ogródkom. Do tego używasz desek o boku jeden dwadzieścia, tu więc otrzymujesz kwadraty. Wystarczy wypełnić je ziemią w środku. W ten sposób będziesz mógł zacząć jeść sałaty, rzodkiewki, a od maja możesz tam posadzić, czemu nie, pomidory. W kwietniu to dobry moment, aby zacząć sadzić te ziemniaki, więc możecie je schować pod tunelem. Zyskasz czas na zbieranie swoich pierwszych młodych ziemniaków od czerwca. Jeśli chodzi o wszystkie późne ziemniaki, lepiej poczekać, aż bzy zakwitną, zanim zaczniecie je sadzić. Wykorzystaj wiosnę, aby przyciąć gałęzie wokół swoich drzew. To pozwoli ci już nie uszkodzić pnia drzew w momencie, gdy będziesz kosić, a przede wszystkim zaoszczędzisz czas. Jeśli twoja trawa wygląda smutno, a są w niej braki, czemu nie rozłożyć trawnika? Zyskasz czas, ponieważ po kilku tygodniach będziesz już mógł zacząć pierwsze koszenie.
A potem zakończymy nasz miesiąc kwiecień przesadzaniem. Więc to są siewy pomidorów z ogórkami, kiszonymi ogórkami i melonami. Jest nawet trochę bazylii, która została zasiana od marca, więc w cieplarni skorzystaj z tego miesiąca, aby je przesadzić do doniczek i zaoszczędzić czas. Zawsze zostawiajcie je w cieple, a od maja, w maju rób co chcesz, można je na stałe przesadzić na zewnątrz.